Roman Kołtoń i I Rocco Gianni.
Rocco Gianni.
Następna paczuszka. Roman Kołtoń.
Uwaga.
Czy byłeś grzeczny?
Byłeś grzeczny. Romeczku.
Rózga.
No. Vamos, vamos.
O, panowie.
Gdzie ty to tam broniłeś?
Górnik Złotoryja.
Złotoryja. Dzisiaj Romek Datów.
Ksywka Perełka.
Najbliższa prawda futbolu w rękawicach.
W rękawicach.
On mi przypomina tego, co kiedyś ty z linii
Prawda bramkarzy.
no, panowie, klasa.
bramkowej piętami wybił. Jak on się nazywał, pamiętasz?
Higuita.
Higuita.
René
Na Wembley.
Skorpion
René Higuita.
Tak, no, on mi takiego- Tak, teraz tu.
A co, mam to powtórzyć?
Nie no, nie mam piłki.
Daj, mamy, mamy piłki, daj jedną.
No ale dobra, skuteczność, panie Romku.
To, y, piątek, bo pamiętajcie jedną rzecz. Nie, bo pamiętajcie jedną rzecz. Bo W przypadku, w przypadku Milika.
Romeczku, pełne zdania. Tomasz Smokowski i Romek Kołtoń, porównamy was
Jest to gracz telewizyjny, medialny, gracz światowy absolutnie. Roman Kołtoń.
Zdjęcie robi w trakcie.
Nikt więcej O historii
Chcesz autograf?
Tak, jak wydasz tą książkę.
futbolu nie wie więcej.
Na YouTube.
Co ty się tak przyczepiłeś do mnie o to YouTube?
YouTube,
A jak się to mówi?
To jest dobre. No.
YouTube, No,
YouTube się mówi.
No, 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 to,
no. Teraz się mówi YouTube już.
Kiedyś się mówi o wisienka, dzisiaj się mówi truskawka, Romek.
Teraz już
No.
No, no, Słuchaj, widziałem, YouTube.
Kiedyś się mówi o YouTube, a mówi się YouTube.
Z Ligi Francuskiej.
Dobrze, że nie RedTube.
Popisowe numery Mbappé. Nie bramki, tylko właśnie ten dribbling. To, to jest po prostu, to jest taki repertuar tych zwodów, że...
Tak, no
Romek, żebyś się w domu nie pomylił, nie powiedział RedTube.
Ale Tylko mam jedno pytanie do was, bo przy tej całej ocenie.
Ekstraklasa i reprezentacja Polski. Selekcjoner reprezentacji Polski Jerzy Brzęczek przed objęciem naszej kadry trenował Wisłę Płock. Wymień minimum dwa inne polskie kluby, w których pracował.
Lechia Gdańsk, Raków, G K S Katowice.
Komputer? No brawo, brawo.
Gianni! Gianni! Pokonać!
Piotr Świerczewski z Benficą Lizbona.
Co na to komputer? Nie mogło być inaczej. Oświe...
Mati był na tym meczu.
Wiesz, czy byłeś na tym meczu?
Nie byłem na tym meczu, ale kiedyś do mnie mówi, że ja wygrałem jakiś puchar.
Puchar
Ja mówię, jaki? Ja mówię, nie wiem, jakiś taki zgrywał chyba za osiemdziesiąt tysięcy w tej Lizbonie.
Ile bramek dało Jamesowi Rodriguezowi tytuł króla strzel...
Kurde.
Nej.
Pięć?
Wiedzieliśmy.
Tak,
W Kopenhadze, to już ty, ty nie zwieszasz głowy, nie?
Nie, nie, nie.
Laufen.
Laufen.
Ale ja, No właśnie.
ja, ja nie lubię przegrywać.
Ja jestem...
Dały wygraną Manchesterowi United w finale Ligi Mistrzów w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym.
Nie zadziałało.
To nie chyba zadziałało.
Poczekaj, jesteś, nie musisz odpowiadać od razu, masz trzydzieści sekund.
To był Solskjaer i Sheringham.
Jak przycisnąłeś, to mów.
Dobra. A druga, y, super rezerwowy, super joker Kloppa, no.
No, co strzelił dwie w półfinale.
Divock, Divock ma na imię.
Divock Origi.
No, trzy, trzy strzały w Lidze Mistrzów.
Tak, no teraz- teraz-
Trzy strzały w Lidze Mistrzów oddał.
czarny, czarny.
Słuchaj, trzy
Ali McCoy na pewno był, Nicol, Steve Nicol, no i tak dalej, i tak dalej.
Roman, Roman przez dziesięć lat y, nagrywający biało-czerwone mundiale.
Ali McCoy.
Jak on może nie wiedzieć cokolwiek o tamtym tam gdzie graliśmy?
Nie, no to nie ma to,
No on wszystkie grupy opracował strzelców, minuty, zmiany, to no przecież człowiek.
To, to...
Tak, ale to już tak, że tak powiem, mecz był
To jest Liga Mistrzów, a my pierwsza liga na zapleczu. No.
Pierwsza liga na zapleczu.
Pytanie, e, pytanie polskie. Lech Poznań awansował do fazy grupowej Pucharu UEFA w sezonie dwa tysiące osiem dziewięć po dwumeczu z Austrią Wiedeń w dramatycznych okolicznościach. Po golu w ostatniej minucie dogrywki. Kto zdobył tę os... Wow.
No, ty musisz być
Nie, no wiedziałem, byłem na tym meczu.
No.
Ale to jest...
Ale bo, bo, bo może oni nie byli.
E, My nie byliśmy, bo sympatyzujemy trochę z inną drużyną, ale Mateusz Możdżeń.
no, ale...
Nie.
Kurz.
Murawski.
Możdżeń.
Co na to komputer?
Kurde, byłem na tym meczu, przeżyłem te emocje. Jacek Bąk w zespole Austrii Wiedeń.
No tam obrażany przed meczem, pamiętam tam.
Panowie, jak nie wiemy, to nie wciskamy.
I, i banerem podczas...
No teraz już musimy
Zabraliście Romkowi tą przyjemność.
Bo byłem, przeżyłem. Słuchajcie, wyszedł z konferencji Franz Smuda.
dziewięć cztery.
Wyszedł, wyszedł i wrócił i mówi tak.
Wyszedł i wrócił.
Tak, zadzwonił prezydent. A który Poznania? Nie, prezydent Rzeczypospolitej zadzwonił po tym meczu. Naprawdę.
No, tak.
I to powiedział dziennikarzom, bo mm. zaczęła się konferencja, przyszedł Franz, wszyscy siadają już, wszyscy ten, a Franz, ktoś go odciąga, że musi wyjść. W ogóle on był w konsternacji, a dziennikarze zgłupieli totalnie, nie? Franz wyszedł, ale dzwonił prezydent, wszyscy Grobelny, Grobelny. A tu dzwonił sam prezydent Rzeczpospolitej z gratulacjami.
Muszę ci powiedzieć. W jaki sposób? Gdzie tu jest przecież odpowiedź?
Dobra, Borussia Dortmund.
Niestety nie.
Podpowiadał wam trzy,
Co na to komputer? Co na to komputer?
Trzy, trzy, trzy.
Ja nie chcę w to grać.
Nie mogę
Dajcie coś odpowiedzieć. Po co wy się tak wyrywacie? No, a, a jakbym nie trafił?
Ja mam parcie na szkło.
dwa tysiące piętnaście siedemnaście trenował Henri Kasper.
Burkina Faso.
Co na to komputer?
Tunezja.
Tunezję. I to była dobra odpowiedź.
Ale nawet się nie skonsultował ze mną.
Dlaczego mi nic nie powiedział?
Drugi raz.
No byłem pewny, że ty Afryka to może znają. Francuska Afryka,
On
Ostatnia drużyna, którą prowadził Andrzej Strejlau to... Brawo.
Zagłębie Lubin.
Co na to komputer?
Aj, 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 aj! Ale a nie
W Chinach jeszcze, tak?
Im trzeba było po prostu dać odpowiadać. Andrzej.
Inteligencja. Ligi światowe.
Nie Ekstraklasa.
Mistrzostwa Świata.
Shenhua, coś tam. Wanda Dalia, czy tam...
Tak jest. Szanghaj, Shanghai.
Szanghaj, Szanghaj, Shenhua.
trzynaście do pięciu prowadzicie.
Wcześniej trochę.
Że Kotorowskiego bym za to nie winił?
Chodziło o mecz z Interem Baku, rozumiesz?
Tak.
E, nie, ale Nie, bo ja kar-
Kotorowskiego bym winił najmniej. Najmniej winił Kotorowskiego.
Kiedy, kiedy najmniej winiłbyś?
ale, nie, ale najmniej z Bragą. Chodziło o gola z Bragą straconego w Bradze.
Aha.
Aha, Kotorowskiego.
Aczkolwiek jak później to obejrzałem na spokojnie, to troszeczkę tam coś tam...
Jednak okazało się, że...
Kociu?
O ciupinkę bym go... Po... Ale, ale Kotor jest...
Nie, Kociu firma.
Kotor fantastyczny facet. Słuchajcie, w tym środowisku piłki czasami spotykamy różnych ludzi, natomiast Kotor to po prostu... No, człowiek serce na dłoni.
Siła spokoju, mistrz anegdoty.
naprawdę. Tak. Strzelił kapitalną bramkę na Stadio Olimpico w Rzymie.
Brawo, brawo.
Oglądałem ten mecz w towarzystwie Michała Probierza.
Mi się
I żeśmy się poderwali, bo to niemożliwe, że Leo Messi z tej odległości głową strzela.
Ukraina dni... Jezu, po co się Ukraina to były...
Ja- a ja wiem, a ja wiem,
To
A Sex Misji oglądałeś?
Tak, no pewnie.
To, nas, Bohaterów, prądem.
Wtedy to były moje czasy. Właśnie.
Nie. To I... dlatego ten quiz, tak? Pod prądem.
Mega doświadczony piłkarz, który...
Kończy się czas.
Czas się nie kończy, no właśnie.
Dobra, wiem. E, chyba. To musi być... E, Frank Ribery.
Koniec czasu?
Frank Ribery.
Tak? Komputer?
Dobra, Frank Ribery.
Ribery?
Jest.
Brawo, brawo, brawo.
Ale français.
No.
Jaka drużyna?
Strzelmy.
A nam to w ogóle nie przeszkadza.
Ba Bayern Monachium. O, yy, tak?
Komputer? Odpowiedź? To taka?
Tak. No, z Walencją.
A, dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące.
Tak,
Brawo, Michael.
jak padło-
Jesteś wielki.
Ale panowie, ale Milan też.
Ty, ale to się nie...
Ty, no to ja będę wciskał, no to mów. Jak
Wciskaj, Grzesiu będzie odpowiadał. To jest osiem do trzech.
Mhm. Musisz, byłeś pomocnikiem, jesteś pomocnikiem.
No pomagać, no dobra, cały czas.
musisz pomagać. Musisz pomagać, Zagrać coś.
Dobra. Na długą piłkę, krótką, tak. Ty na bramce bronisz, tak?
Tak.
Dobra. A skąd ty klikasz?
No.
Skąd? Co? Z Warszawy. Z Warszawy, no.
Skąd ty klikasz?
Kiedyś na czacie się tak robiło, mówiło, ile masz wiosenek, skąd
Ile masz wiosen?
Wiosenek, no.
Skąd klikasz?
I na przykład ktoś ci nie odpowiadał. I szedłeś do innej osoby. No dobra, dobra.
Tak się poznaliśmy.
Na czacie, na, mm-hmm. na Onecie.
Niesamowicie dramatycznej walce, w której w pewnym momencie Miecio się wyłączył, odstawiając swojego grzybka daleko.
Biało-czerwoni.
Proszę o odpowiedź, bo inaczej będę kopał prądem niezależnie.
Tak, tak, tak. Nie, daj- Pierwsze słowo do, do dziennika, ale razimy Romana.
No jaka jest odpowiedź? Czyli co? Czyli co?
Dawaj, strzelaj.
No tu miga,
Bayer Leverkusen.
Bayer Leverkusen, sprawdzamy odpowiedź.
Tak, bo on był gdzieś, wypożyczyli go. Wypożyczyli go na sezon.
Ta, tak, wiara, wiara w kolegę w zespole twoja była.
To było
Czas już dawno minął. Odpowiedź?
Ziemniaki.
No powiedziałem Tomek Kuszczak.
Tomasz Kuszczak.
No, wiesz, że...
Sprawdzamy.
Ebi Smolarek.
Tak jest.
To nie chodziło, że był w kadrze
Polska!
Biało, cze...
Sezon dwa tysiące siedem dwa tysiące osiem Manchester United.
Ale, ale e, Roberto Baggio, przepraszam.
A komputer mówi na to, pokażcie grzybki, pokażcie grzybki.
Franco Baresi też nie strzelił.
Tak jest, to jest poprawna odpowiedź. Ostatnie pytanie. Roman wykazał się nieprawdopodobną odpornością psychiczną. Coś niesamowitego.
Zupełnie Brawo, Romano.
Panowie, gratulacje.
Panowie, ale
Gratuluję.
Byłeś
staraliście do ostatniego pytania.